Jo, siemanko widzowie, z tej strony Filip i jak oglądniecie informację o nim na antkamazura.pl, to zobaczycie taki pewien komentarz. Kiedy zanim wrzuciłem odcinek, zanim nagrałem odcinek, miałem go plan wrzucić dzisiaj, ale zobaczyłem ten film i napisałem tak: ej, zgapiaczu, ja chciałem wrzucić film z maskotką kanału, więc dzisiaj maskotką kanału. Napiszcie w komentarzach, czy to ma być borsuk, czy to ma być ryś, czy to ma być jeż. Więc piszcie, piszcie i piszcie. Widzimy się w następnym takim vlogu, więc papatki i witam w strefie komentarzy.